Milion miniaturek i tytułów filmów na YouTubie i artykułów w internecie o nazwie CM Punk powraca na Survivor Series. No po prostu ja już nie mogę tego widzieć, nie mogę tego słuchać. Całe szczęście, że to już dzisiaj się skończy, że jutro będą nagłówki CM Punk jednak nie pojawił się na Survivor Series, no cóż za zaskoczenie! Przecież wcale przez ostatni miesiąc WWE nie mówiło nam wszystkim: ej, nie będzie go. Nie hypujcie się, bo go nie będzie. Rozumiemy Survivor Series Chicago, więc o, powiązania, powiązania, ale kuźwa, oni już mieli zapowiedziane Survivor Series w Chicago, zanim CM Punk odszedł z AEW, więc no to ten argument taki troszeczkę słaby, ale powiedzmy, że o, ale coincidence, że akurat teraz pojawi się CM Punk, akurat w Chicago, w jego hometown. Nie. Well. I co ja mogę teraz powiedzieć? W sumie wypada, żebym chyba zamknął mordę. Ale no, skoro już zacząłem nagrywać, to coś powiem. Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Lesiu z AttitudePolska. <sighs> Jak tu podsumował jeden z widzów pod wczorajszym filmem, 35 minut pierdolenia, a i tak powrócił. Zgadza się. Podczas wczorajszej gali Survivor Series Wargames 2023 do WWE powrócił CM Punk. Holy shit. W sensie, no nie miałem tego na swojej karcie bingo na rok 2023, ale tak, po prawie 10 latach CM Punk powraca do World Wrestling Entertainment. I żeby nie było, ja cały czas zgadzam się z wszystkimi moimi argumentami, które podałem wczoraj. Jak nie oglądaliście, to zachęcam. Chyba będę musiał zmienić nazwę filmiku na najszybciej zestarzały film w historii polskiego YouTube'a. Ale według mnie to nie był argument, że oh my god, ale szoker, nikt o tym w ogóle nie myślał, nikt się tego nie spodziewał. Tylko jak wspominałem wczoraj, cały internet o tym mówił, a WWE mówiło nie, nie będzie. Więc no, to jakby no powiedział, że nie będzie, a był. Czyli okłamali nas, no ale no trudno, zdarza się. Ja oczywiście z tego powodu bardzo się cieszę, aż trochę mi przykro, że przestałem nagrywać shortcuty, bo teraz pewnie produkt WWE będzie gorętszy niż w przeciągu ostatnich, nie wiem, 10-20 lat, ale ja bym dał taką analogię, że powiedzmy, no nie wiem, masz urodziny i niedługo dostaniesz prezent i widzisz, że tam, nie wiem, twoja mama czy coś kupuje, nie wiem, konsolę do gier, powiedzmy cokolwiek, coś ci się podoba. I ty pytasz się, ej, to jest na moje urodziny? A on mówi, nie, nie, no w żadnym wypadku nie, to nie jest na twoje urodziny, to jest tak sobie kupiłam do twojego kuzyna i w ogóle nigdy tego nie zobaczysz. Więc ty mówisz, a, no to, no okej.
A potem są twoje urodziny i o, patrz, masz konsolę. No i oczywiście cieszysz się z tej konsoli, mówisz zarąbiście, ale no to nie jest taki szoker, że oh my god, w ogóle nikt bym się tego nie spodziewał, ale mimo wszystko i tak w komentarzach możecie napisać, że chuja się znam, ja to w 100% przyjmę na siebie, ponieważ po wczorajszym filmie no chyba straciłem jakiekolwiek prawo do wypowiadania swoich opinii. No ale skoro już zacząłem nagrywać, to może powiem o całej gali, ponieważ no obejrzałem sobie i bardzo mi się podobało. A więc zacznijmy od Wargames meczu kobiet. W ogóle pierwsza rzecz, dlaczego przewaga w Wargames meczu była decydowana przez jakąś ankietę na stronie sponsora? W sensie ja byłem pewien, że ten tag team mecz, który był w main evencie SmackDown, to jakby to decydowało, kto będzie mieć przewagę, a tu mówią, że nie, face'owie mają przewagę, bo wygrali tam w konkursie jakichś chrupków. Więc miałem takie, aha, w sensie, no bo mężczyźni mieli po prostu walkę o to, kto będzie mieć przewagę, a tutaj było jakieś głosowanie. Więc no ja to po prostu pozostawię tak. Damage Control kontra powiedzmy Team Bianca, no team face'owy. Na pewno lepszy Wargames match niż w zeszłym roku, ponieważ będąc szczerym nie pamiętam ani jednego spotu z zeszłego roku. Chyba że mi przypomnicie, to może mi też się przypomni. A tutaj na przykład było nawiązanie do spotu Iyo z Wargames meczów jeszcze w NXT, to był chyba 2020, kiedy założyła na szczycie klatki kosz na siebie, a potem skoczyła na wszystkie zawodniczki. Tutaj było no w sumie dokładnie to samo, było dużo broni. Tam w pewnym momencie, kiedy Charlotte wykonała moonsault ze szczytu klatki, to kopnęła nogą tak bardzo <laughs> nieładnie Iyo i chyba tam już do końca walki zbyt dużo nie robiła. Tam potem chyba Charlotte zapięła na niej tylko figure 8, a potem już w ogóle nic nie robiła, więc mam nadzieję, że z mistrzynią wszystko jest w porządku. No i końcówka, gdzie Bayley przyjęła za Kairi Speara od Charlotte, a następnie dostała chyba wszystkie finishery od wszystkich zawodniczek, nawet Manhandle Slam z trzeciej liny na stół. I szczerze mówiąc nie sądziłem, że wtedy będzie koniec. Myślałem, że Asuka albo Kairi to przerwą, ponieważ no troszeczkę to trwało, ale nie, po prostu Becky przypina Bayley i walka się kończy. Co do wyniku, szczególnie patrząc na to, jak zakończył się main event, to mimo wszystko chyba wolałbym, żeby to wygrało Damage Control, żeby pokazać ich jako tą dominującą stajnię. Też powiedzmy, że nawet jeśli jest argument, że chcieli przez to dać jakąś nową pretendentkę do tytułu Iyo, to Iyo nie została przypięta i dobrze, ale też wątpię, żeby na przykład Becky poszła teraz na panią Sky. Myślałem, że może z tego wyjdzie, że Shotzi pójdzie na Iyo, ale w sumie tam nie było za dużo interakcji pomiędzy tymi dwoma paniami. Tak czy inaczej, Wargames match na pewno warty polecenia. A teraz przejdźmy do powiedzmy tej przerwy pomiędzy dwoma Wargames meczami, czyli trzema walkami singlowymi. Na początku chyba najlepsza z tych trzech walka, czyli starcie o tytuł interkontynentalny Gunther kontra The Miz. Spodziewałem się większej dominacji Gunthera, jednak Miz, używając swojego sprytu, miał tam kilka momentów, gdzie na przykład podczas tego spotu, gdzie zdjął tą poduszkę z narożnika, i dwa razy kopnął Gunthera w jaja, następnie wykonał Skull Crushing Finale, to miałem takie holy shit, w sensie no nadal wierzyłem, że Gunther to odkopie, ale miałem, Boże święty, no to naprawdę był dobry nearfall. Tam potem jeszcze Gunther uderzył o właśnie odsłonięty narożnik, tam był taki fajny cheeky roll-up, ale no na całe szczęście dla Gunthera na koniec zapiął on Boston Craba, gdzie jeszcze na koniec tak przycisnął kolanem w plecy Miza, więc ten nie miał nic innego do zrobienia, jak tylko odklepać, ale no na pewno jedna z lepszych walk Miza w karierze, o ile nie najlepsza. No patrząc na to, jak jego persona wyglądała przez ostatnie kilka lat, to naprawdę miałem takie, no wow. W sensie wkręciłem się w ten pojedynek i mimo tego, że no raczej mogłem się spodziewać, kto tą walkę wygra, ponieważ Gunther był murowanym faworytem, tak jednak Miz no walczył na tyle dobrze, że no bawiłem się bardzo, bardzo fajnie, więc myślę, że tak na spokojnie te 4 gwiazdki można z czystym sercem tej walce dać. Potem walka Santos Escobar kontra Dragon Lee. Tutaj powiem szczerze, troszeczkę się zawiodłem, ponieważ jak wspomniałem podczas wczorajszych, no dajmy w cudzysłowie predykcji, no to miałem duży hype na tą walkę i sądziłem, że to może być najlepsze starcie poza dwoma Wargamesami. Tak szczerze powiem, że mimo tego, że technicznie no wszystko było na swoim miejscu i panowie dali świetny pokaz Lucha Libre, tak jednak chyba nawet bardziej siadła mi ostatnia walka Dragona Lee z Axiomem na SmackDown. W sensie czegoś mi tutaj brakowało, w tym momencie nie jestem w stanie powiedzieć za bardzo czego. Też patrząc na to, że była to walka na pay-per-view, gdzie jednak to pay-per-view miało zapowiedziane tylko 5 walk, spodziewałem się, że dostaną może jakieś te 15 minut i wykręcą totalnego klasyka, o którym będziemy wspominać przez następne lata, ale no bardziej bym to nazwał taką walką tygodniówkową, mimo tego, że no Dragon Lee naprawdę kocham tego zawodnika i mam nadzieję, że w przeciągu następnych 2 lat, no to przynajmniej tytuł midcardowy, a może jakaś walka o główny tytuł na jakimś pay-per-view. No ale na razie Santos tutaj wygrywa, co jest jak najbardziej dobrą decyzją, ponieważ dopiero co przeszedł heel turn, więc no jakby przeszedł heel turn, a potem na pierwszym pay-per-view od razu by przegrał, no to nie przedstawiałoby go to zbyt dobrze. Starcie o tytuł kobiet... Boże święty, wcześniej było łatwiejsze, bo można było powiedzieć tytuł kobiet Raw, tytuł kobiet SmackDown, a to jest no World Women Championship, tytuł kobiet świata, Mistrzostwo Świata Kobiet, tak będzie chyba najlepiej przedstawić to mistrzostwo. Rhea Ripley kontra Zoey Stark. No Zoey była tutaj no skazana na pożarcie i w sumie tak się stało, mimo no, że miała kilka hope spotów, tak jednak no nikt przez sekundę nie wierzył, że ma ona jakiekolwiek szanse tutaj wygrać. Na koniec Rhea wykonuje headbutta, potem Riptide, raz, dwa, trzy i nadal jest mistrzynią, co myślę, że nie zmieni się aż do WrestleMania 40. I chyba możemy przejść do main eventu, czyli Wargames match mężczyzn Team Cody, Sami, Seth, Jey i Randy Orton kontra Judgment Day z Drew McIntyrem.
Tam przed walką była jeszcze taka drama, że o mój Boże, zaraz wychodzimy, a nie ma jeszcze Randy'ego Ortona i co my teraz zrobimy? No i właśnie przez większość walki no, Randy'ego nie było, nawet w tej małej klatce, tym Shark Cage'u. No i taka była rozkmina, czy o Boże, czy on się pojawi, czy się nie pojawi. Sama walka, no wiadomo, jest to Wargames match, więc zdecydowana większość tego pojedynku skupia się na obijaniu drugiego przeciwnika, co powiedzmy nie jest zbyt ekscytujące, chociaż miałem kilka takich momentów, gdzie na przykład JD McDonagh bardzo mi zaimponował, tam niektóre te akcje to miałem takie wow, JD, szacuneczek. Też z tyłu głowy cały czas mieliśmy, że jest takie trochę tension pomiędzy Damienem Priestem a Drew McIntyrem. Przed walką długo się na siebie patrzyli. W trakcie pojedynku, kiedy Drew chciał wychodzić, ponieważ Jey był już w klatce, to Damien mu powiedział: nie, nie, teraz ja wychodzę, idziemy zgodnie z moim planem, więc na razie ty jeszcze poczekaj. No i przez większość walki, no plan Damiena nawet się sprawdzał, ale zanim jeszcze wspomnę o finiszu, to dwie rzeczy. Po pierwsze, Jey Uso jest mega over i nawet mi się go bardzo przyjemnie ogląda, więc fajnie. A po drugie, był bardzo fajny moment, kiedy Seth Rollins z Codym Rhodesem zrobili reunion, tam Cody wyjął ten bull rope, oddając szacunek jego ojcu, i ten bull rope złapał również Seth Rollins, co poza tym, że no oni byli w tym Hell in a Cell meczu, to ten Hell in a Cell mecz miał miejsce w tej samej arenie, co dzisiaj Survivor Series, więc tym bardziej był to taki fajny smaczek. No i tam porzucali tym bull rope'em na lewo i prawo. Tak czy inaczej, w momencie, kiedy było 5 na 4, no to Judgment Day totalnie dominowało. Tam Damian Priest wykonał Razor's Edge na Sethie Rollinsie na rozstawiony stół. No i rozpoczęło się odliczanie, tam 10, 9, 3, 2, 1 i nikt nie wychodzi. I miałem takie, aha, no tam pewnie poczekamy 10-20 sekund, pojawi się Randy Orton, ale nie! Słyszymy muzykę Rhea Ripley, która biegnie z walizką Money in the Bank. I mam takie, wow, cash-in w Wargames? W sensie, no tego się nie spodziewałem, no ale wtedy właśnie rozbrzmiała muzyka Randy'ego Ortona, który zebrał ogromną reakcję, nawet, no ja, no mimo że wszyscy wiedzieli, że on powróci, tak jednak, no naprawdę mega się ucieszyłem. I mimo tego, że no Randy jest już z nami od dłuższego czasu, no chyba z 20 lat jest w tym WWE i przez większość kariery jego walki nie należały szczerze do najlepszych, tak jednak, no kurde, jest to Randy Orton. No i jak można się nie cieszyć, jak po 2 latach, tam prawie 2 latach, powraca do ringu. Wiadomo, no jak już wszedł, to zrobił tylko swoje greatest hits, też nie spodziewam się, że Randy będzie teraz dawać takie jakieś klasyczne 20-minutowe pojedynki. Nie wchodzi clothesline, clothesline, power slam, DDT z drugiej liny dla jednego i dla drugiego. Tam w pewnym momencie, kiedy chciał wykonać RKO na Damienie Priestie, to jakby skupił się przez chwilę na Jeyu Uso i było takie, czy on wykona RKO na Jeyu, ale nie, tylko mu pokazał, że ej chłopie, ja pamiętam, co ty mi zrobiłeś te 2 lata temu. Jednak od razu po tym Jey wykonał super kick na Damiena, który chciał zaatakować Randy'ego, więc powiedzmy, że wszystko było ok.
Dominik otrzymał RKO, tam chyba wcześniej, tak, wcześniej był fajny spot, gdzie cała piątka face'owych zawodników wykonało DDT Randy'ego Ortona z drugiej liny. No i po tym RKO dla Dominika, no to już praktycznie był koniec dla drużyny heeli, ponieważ tam McIntyre otrzymał połączenie Helluva Kicku i Uso Splash, Priest stompa na jakby tą metalową nakładkę pomiędzy dwoma ringami, Balor też coś tam dostał, no i na koniec został ten sam smutny JD i miałem takie, o chłopie, masz przewalone, tam próbował uciec, ale no sami z Sethem go złapali na szczycie klatki, zrzucili go, gdzie złapał go pięknie Randy Orton, niestety dla JD prosto w idealne RKO, niesamowity spot. No i na sam koniec Cody wykonał jeszcze Cross Rhodes na Damienie Priestie i w taki sposób drużyna Face'ów wygrywa. Proszę, niech to będzie koniec storyline'u Face'owie kontra Judgment Day, w sensie niech Judgment Day sobie znajdzie innych <laughs> Face'ów, a Cody'ego, Setha, Samiego, Jaya, Kevina Owensa i ktokolwiek jeszcze był w tym storyline'ie, niech zostawią w spokoju. Randy Orton bardzo fajnie się pokazał, zobaczymy, kiedy będzie jego następna walka, wszyscy się cieszą, no i wtedy rozbrzmiewa Cult of Personality. Tak się Survivor Series zakończyło. Czekam, co tam ciekawego CM Punk powie na najbliższym Raw. No i to chyba tyle. Piszcie, jak wam się podobało Survivor Series, co sądzicie o powrocie CM Punka, co sądzicie o powrocie Randy'ego, jak tam wam się Wargames mecze oglądało, chociaż no to jest trochę smutne dla tych zawodników, co byli w tych Wargames meczach, że jednak pół godziny walki tam pot, krew i łzy, a i tak wszyscy będą mówić teraz o CM Punku. No ale no tak się żyje, że tak powiem. Mówi do was Lesiu z AttitudePolska i słyszymy się kiedyś tam. Cześć!